Tapeta za mną poniekąd tematyczna, ponieważ w dzisiejszym materiale zajmiemy się myszką, która jeszcze parę ładnych lat temu była dla mnie synonimem transformera wśród urządzeń wskazujących dedykowanych graczom. Ogólnie marka Mad Catz w swojej ofercie miała mnóstwo bardzo futurystycznych produktów, natomiast w 2017 roku ogłosiła upadłość i teraz powraca. Miejmy nadzieję, że z ofertą, która faktycznie usatysfakcjonuje użytkowników. Także zapraszam Was na recenzję tego oto urządzenia. Jest to RAT 6+. Zobaczymy, co wskazana myszka potrafi w boju. RAT 6 to pośredni model w całej gamie produktów wracającego Mad Catza, który jest dostępny w kolorystyce czarnej i białej. Cena, nieprecyzyjnie powiem, że raczej powyżej 350 zł, czyli wkraczamy na teren, gdzie konkurentów, i to naprawdę dobrych, jest już sporo. Walka o serca konsumentów będzie zatem zacięta. Produkt trafia do nas skryty pod przezroczystym plastikiem, który pozwala rzucić okiem na całą masywną bryłę. Po zdjęciu wierzchniej warstwy dokopiemy się także do wszelakich instrukcji, no i gamy naklejek producenta, które zostały nam oddane. Niestety tutaj kończy się zawartość opakowania, która jest dosyć skromna, nie sądzicie? Nie zauważymy tutaj żadnych dodatkowych ślizgaczy i tak dalej, więc pozostajemy z myszką i naklejkami. Mad Catz od zawsze chyba przykuwał uwagę wyglądem. Tak jak wspomniałem wcześniej, to dla mnie synonim myszkowego transformera o ostrych, agresywnych segmentach, które składają się na cały widoczny korpus. Paradoksalnie tworzy to obraz myszki trochę skomplikowanej, ale przy tym masywnej, która powinna znieść próbę czasu. Wskazują na to także zastosowane materiały. Górna powierzchnia to tworzywo sztuczne, w dużej mierze matowe, no i gdzieniegdzie przebijają się elementy z błyszczącego plastiku, uzupełnione o podświetlenie RGB. Ewidentnie czuć tutaj dobrą jakość zastosowanego materiału. Ciekawie robi się jednak, gdy zejdziemy na spód, bo tutaj w oczy rzuca się metalowa osłona, na której rozmieszczono kilka ślizgaczy. Trzy z nich obecne na froncie, no i prawej krawędzi, niestety nie rozpieszczają rozmiarem. W zasadzie, jeżeli mam być szczery, to przy tak obszernej konstrukcji jestem odrobinę rozczarowany ogólną powierzchnią ślizgów. Przewód w oplocie nie jest to luźna wiązka, aczkolwiek też nie nazwałbym tej powłoki przesadnie sztywną, bo nie doświadczyłem absolutnie żadnych problemów z jego prowadzeniem podczas rozgrywki. Tak naprawdę, gdybym w tym momencie zakończył omawianie konstrukcji Rata 6+, to tak jakbym nie powiedział o nim dosłownie nic, ponieważ jest tutaj kilka ciekawych, istotnych elementów, o których warto wspomnieć, bo wpływają na ogólną ergonomię użytkowania. Przede wszystkim jest to konstrukcja z ruchomym modułem, dzięki czemu mamy możliwość wyregulowania panelu tylnego w czterech różnych punktach, co z kolei wpływa na ogólną długość myszki. Wszystko odbywa się po wciśnięciu specjalnej dźwigni obecnej na tyle. Tuż pod tym elementem znajdziemy także sprężynę dociskową, gdzie domyślnie zamontowane są trzy ciężarki. Każdy z nich o wadze 6 gramów, aczkolwiek na upartego można tam dołożyć dodatkowe obciążenie, ponieważ mamy jeszcze trochę miejsca.
I tutaj warto wspomnieć o wadze. Startowa u mnie wynosiła 118 gramów bez kabla i obciążenia. Dołożycie do tego kolejne 18 gramów wynikających z ciężarków i robi się naprawdę sporo. 136 gramów to naprawdę spory kaliber, a myszka do małych także nie należy. W najszerszym punkcie 86 mm, około 114 długości w najkrótszym nastawie i ponad 124 w najdłuższym. Przy tym jednocześnie całość jest stosunkowo niska, bo to zaledwie 38 mm, z czego grzbiet pozostaje płaski bez wyraźnego punktu szczytu. I teraz macie chwilę, aby wyciągnąć jakieś wnioski ze wskazanych informacji. Ja w międzyczasie opowiem Wam o dostępie do przycisków. Ogólnie RAT 6 Plus oferuje 11 programowalnych punktów. Możecie zaprogramować ruch, jak i odskok rolki, która pracuje bardzo przyjemnie. Lewy przycisk myszy, tak jak i obecny na ukośnej ścianie klik do zmiany profilu, pozostają elementem stałym. Tuż nad rolką macie przycisk z dwiema strefami kliku. Krawędź górna to dajmy na to zmianę DPI do góry, a dolna no to zejście o oczko niżej. Trzeba do tego przywyknąć i w zasadzie zastanawiam się, czy lepszą opcją nie byłoby tutaj zastosowanie dwóch rozdzielnych przycisków, aczkolwiek rzeczywiście po jakimś czasie totalnie przestało mi to przeszkadzać. Dalej przycisk pod prawym kciukiem. Jeden z automatu obniża DPI, idealny do zwiększenia precyzji, ale zmiana jest możliwa, więc efekt również możecie sobie dobrać pod własne preferencje. Kolejne przyciski pod kciukiem to dwa cienkie paski, które trafiły na krawędź, no i korzysta się z nich bardzo przyjemnie, mają fajny skok, a na koniec kolejna rolka. Przy jej okazji możemy zaprogramować ruch w górę bądź też w dół, nie ma ona żadnego kliku. Dajmy na to, można tutaj ustawić zmianę przybliżenia czy cokolwiek innego. Ogólnie przy okazji tych wszystkich ustawień w grę wchodzi aplikacja i wow, ona jest naprawdę bardzo dobrze zrobiona. Mamy mnóstwo skrótów predefiniowanych, które wystarczy przeciągnąć na odpowiednie pola, możecie tworzyć własne makra. Oprócz tego aplikacja pozwala nam dopasować LOD do podkładki lub też wybrać predefiniowane ustawienia, a nawet skalibrować rotację odczytu ruchu w odniesieniu do układu myszki w dłoni. Nigdy czegoś takiego w zasadzie nie ustawiałem, ale jeżeli wy uznacie, że jest to dla was konieczne, potrzebne, no to proszę bardzo. Odświeżanie do ustawienia to samo tyczy się również czterech programowalnych profili, jeżeli chodzi o zmianę DPI. Opcji wraz z układem podświetlenia jest naprawdę mnogość. W zasadzie powinienem zwrócić się tutaj do innych producentów. Proszę, abyście brali z Mad Catza w tej materii przykład. Aplikacja może rzeczywiście nie jest przesadnie ładna i pod względem stylistyki można by ją dopracować, ale generalnie optymalność korzystania po prostu na medal.
Za chwilę przejdziemy sobie do wrażeń z użytkowania, jak również testów syntetycznych, ale najpierw garść informacji na temat tej myszki, jeżeli chodzi o specyfikację techniczną. Przełączniki Omron, żywotność 50 milionów kliknięć, poza tym sensor, tutaj spodziewałem się czegoś być może mocniejszego, a mamy Pixarta 3360, więc to też nie jest źle, sprawdzona, solidna jednostka, która radzi sobie świetnie w grach. 12 000 dpi, 2000 Hz odświeżania, do tego dochodzi IPS na poziomie 250, no i przyspieszenie 50G. Mając to wszystko w głowach, Możemy ruszyć do testów.
Odświeżanie nie dobiło podczas sprawdzenia do 2000 Hz, aczkolwiek faktycznie wyskoki poza 1000 były dosyć znaczące. Poza tym myszka doskonale poradziła sobie z testem na interpolację 800, 1600, 3200, 6400 i 12000 dpi. W każdej z tych wartości ani jednego zgubionego piksela. Doskonale. Angle snapping nieobecny, predykcja i akceleracja również w moim odczuciu absolutnie niezauważalne, więc powiecie wow, świetna myszka, a ja wam odpowiem no nie do końca. I tutaj przechodzimy do wrażeń, przy okazji również samych wymiarów urządzenia. Moi drodzy, przede wszystkim jest to produkt ciężki, a poza tym pozbawiony jakiejkolwiek stabilizacji dłoni w postaci gumowych struktur. Efekt? Ręka przy uniesieniu myszki kurczowo poszukuje na niej punktu oparcia, a i tak przy maksymalnym obciążeniu zdaje się to być utrudnione. Autentycznie miałem takie sytuacje, że myszka uciekła mi z ręki przy podniesieniu, ponieważ byłem skupiony na rozgrywce, wykonałem jakiś dynamiczny ruch, no i myszka opadła na podkładkę. Nie pomaga w tym fakt, że jest to myszka również szeroka, więc układ dłoni bywa tutaj specyficzny. Generalnie płaszczyzny są płaskie, mało obłości, nasze palce spoczywają bardzo surowo na całej konstrukcji. Brak wyrazistego grzbietu w moim odczuciu bardziej przeszkadza niż pomaga, nawet jeżeli możemy dopasować samą długość myszki poprzez ruchomy element. Szczerze, w 2020 roku jest wiele konstrukcji, które moim zdaniem deklasują Rata 6 Plus pod względem wygody w tej cenie. Co prawda dostęp do wszystkich przycisków jest zatrważająco dobry, a ogólna budowa sprawia, że w jednej chwili z myszki pod claw można przejść do chwytu fingertip bądź też palm, ale stale mi czegoś tutaj brakowało. Podparcia, wypełnienia dłoni, być może zwyczajnie pewnego chwytu kanciastej bryły. Owszem, to myszka precyzyjna, w rozgrywce radzi sobie bardzo dobrze, ślizg, przewód, no te elementy dają radę, ale ewidentnie coś mi tutaj stale nie grało. Na koniec posłuchajcie pracy przycisków, no i ruszamy do podsumowania.
Przechodzimy do podsumowania, które zacznę od tego, że dawno żaden produkt nie wzbudził we mnie tak skrajnych emocji, jak to zrobił właśnie RAT 6+. Z jednej strony myszka bardzo dobrze wykonana, zastosowane podzespoły również na plus, aplikacja świetna, możliwość regulacji samej konstrukcji, ale z drugiej jest to produkt, którego nie kupiłbym w ciemno. Moim zdaniem bezwzględnie trzeba iść do sklepu i przymierzyć tę myszkę do Waszych dłoni, ponieważ jej kształt, ta osobliwa kanciasta bryła połączona z wysoką wagą i brakiem jakiejkolwiek stabilizacji w postaci paneli gumowych na bokach, no mogą przełożyć się na niekorzystne wrażenia podczas codziennego użytkowania, przede wszystkim w grach właśnie, bo do tego celu została niewątpliwie myszka RAT 6 Plus stworzona. Jestem w ogóle ciekaw, jak to będzie przedstawiać się cenowo, ponieważ na moment nagrania tego materiału nie miałem okazji pozyskać precyzyjnych informacji. Wydaje mi się, że będzie to między 300 a 400 zł, być może 350-400. W każdym razie w tych kwotach naprawdę konkurencja jest solidna i myślę, że Mad Catzowi będzie ciężko tutaj się przebić. Zobaczymy, jak to będzie z tańszymi myszkami. Mam jeszcze Rata 1+, no i Rata Pro S3.
Bodajże do testów, być może będę je testował tutaj, być może na swoim prywatnym kanale, zobaczymy. W każdym razie ode mnie to wszystko na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać, jak zapatrujecie się na tą myszkę, co o niej sądzicie, czy mieliście okazję korzystać z poprzednich modeli w postaci Rata 6, dajmy na to. Czekam na Wasze komentarze, nie zapomnijcie również polubić filmu, jeżeli Wam się spodobał, no i subskrybować kanał, żeby być z nami na bieżąco. Do usłyszenia, cześć!